Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o złamaniach przeciążeniowych w sporcie. Złamania przeciążeniowe będą dotykały głównie kości piszczelowej, bo to około 50% wszystkich złamań. Rzadziej kość strzałkowa. Często pojawiają się również w stopie, w kościach stopy. Rzadko, jeśli chodzi o złamania, złamania występują w kości udowej. Mówię tu o szyjce kości udowej czy samym kręgosłupie. Złamania przeciążeniowe w sporcie wynikają z czego? Z dużych obciążeń treningowych, z dużej częstotliwości treningu, również z dużej intensywności. Bardzo często widzimy, że ten trening jest coraz większy, zwiększa się w bardzo krótkim odcinku czasu i to wtedy właśnie dochodzi do zmian przeciążeniowych i złamań przeciążeniowych. Niestety, żeby zdiagnozować złamanie przeciążeniowe, czasami wymaga to trochę czasu i według badań trwa to nawet do 3 miesięcy średnio, żeby dostać taką diagnozę. Natomiast jedno jest ważne, że jakie są objawy, jeśli chodzi o złamanie przeciążeniowe. Jest ich kilka. Przede wszystkim ból miejscowy, tkliwość miejscowa. Ból będzie występował raczej na małym odcinku niż się rozlewał, co jest bardzo charakterystyczne. Ból przy obciążeniu kończyny, na przykład przy biegu, przy podskokach, ten ból od razu się będzie pojawiał. Co jest charakterystyczne, że przy rozgrzewce ten ból nie będzie odchodził, on będzie narastał. Również ból nocny jest charakterystyczny. No i ostatni taki symptom, co też często się pojawia, to jest opuchlizna i zasinienie. Jak sobie pomóc? Przede wszystkim zaprzestać treningów, co może być ciężkie, ale tak naprawdę złamanie wymaga kilku miesięcy, dobre 3 miesiące, żeby to się wszystko zagoiło. Także to jest pierwsza podstawowa rzecz. Nie wolno kontynuować, jak już wiesz, że masz złamanie przeciążeniowe, nie kontynuuj treningu, bo to może się źle skończyć i stan się pogorszy i będzie jeszcze gorzej. Druga rzecz to jest odciążenie kończyny, także nieobciążanie osiowe kości przy złamaniu i również zastosowanie na przykład czy to specjalnego buta, czy to kuli. To już skonsultuj się z lekarzem czy fizjoterapeutą, żeby się dowiedzieć więcej, jak sobie pomóc. Następna rzecz to stosowanie środków przeciwzapalnych, które mogą Ci pomóc. Po prostu może to być naproxen czy ibuprofen, można wykorzystać. I stosowanie okładów zimna, także 15-20 minut zrobić krótką przerwę i powtórzyć jeszcze 2-3 razy. To wszystko, krótki odcinek, ale mam nadzieję, że się przyda. Trzymajcie się, cześć.